Czy Twitch się kończy? Czy ja się kończę? Chcielibyście, żeby AI mnie zastąpiło w streamowaniu? P moda od Remigiusza, tak szczerze. Zaczyna Eminem śpiewać takie piosenki, że lubi, jak mu wsadzają w dupę, no. Siema Vertio, hejka. Hejka Amson. Siema głupi. Hejka Propane. Ale mi bo Kick zapłacił za dzisiaj. $80 za 14 godzin streama. Chyba czas wypierdolić z tego Kicka na Twitcha. No nie wiem ty. Miałem po 25-30 dolarów na godzinę. A teraz mam 5 dolarów na Kicku. Czy jakieś 15 zł. 15 zł mam. Minimalna krajowa. 31 brutto, 25 netto. Aha. Sadek. Skończył się piękny sen na Kicku. No na ten moment to się w sumie to skończył, ale no nie wiem ty. To znaczy może nie było dziś jakoś dużo widzów, nie był czat aktywny, ale no sadgę. To znaczy i tak dzisiaj fajne siano zarobiłem, nie? No planuję teraz IRL w Krakowie, no. Źle wybajtowałem tego seta. Ciekawe dzika piję, ale nie chcę z kofeiną jakoś przedawkować. Czy są jakieś fajne atrakcje w Pile? Tak szczerze to nie. Znowu Ewelinka u mnie na linii. Ja zżygam się zaraz. Ej, zmęczony jestem, ja nie wiem, czy przetrwam ten stream. Jak nie dam rady, to będę musiał walić tak długo streama, aż zrobię 2-4H, nie? Mam kryzys teraz trochę. Old G. Nie przytyłem, tylko koszulkę założyłem za małą. Wiecie co, mam kryzys. I nie tylko z snem, ale też wieku średniego. Chciałbym odbić 100 LP-czków w Masterze i później sobie pójść na Wiedźmina. Jak ci smutno, to pomyśl, że zawsze mogło być gorzej. To jest najgorsze, czym można się w życiu pocieszyć, że ktoś ma gorzej. Straciłem rękę, amputowali mi. W sumie jest mi chujowo, ale w sumie to nie, bo jednak mój kolega nie ma dwóch rąk. I już jest git. Już mi nie jest źle z tego powodu. No. <laughs> W sumie nie doczytałem, że mógłbym być mamonem, ale to już... Kiedy lecisz z prawem jazdy?
Zobaczę, no to trzeba się przygotować, to nie jest tako. Pewnie gdzieś w lutym, styczniu, marzec może początek gdzieś nowego roku. Może, nie, w grudniu, kurde, nie chcę zdawać. Chociaż, ej, może w grudniu się lepiej zdaje na prawo jazdy, jak jest śnieg, czy nie? Więcej prób i błędów. To znaczy, może większy próg, no na przykład nie widać jakiejś linii czy czegoś, nie? Albo równie dobrze może to iść na odwrót, że powinienem widzieć tą linię i tak dalej. W sumie nie wiem, ciężko stwierdzić. Jest łatwiej zdać prawko, to znaczy, no jak jest biało czy nie na drogach. Typu na przykład najechaliście linię stop troszeczkę za późno i na przykład, no nie wiem, przerywają egzamin, nie zdaliście. A tak to na przykład, bo jest ślisko, naprawdę, albo jest bardzo śnieżnie i tak dalej. W sumie to ciężko porównać. Łatwiej w zimie według mnie, bo auta i wszystko dookoła jest wolniejsze. Ja przejechałem przez ciągłym i normalnie zdałem jeszcze auto mi zgasło 5 razy. A gdzie się zdaje? A można Myszko? Można zdać państwowy egzamin na prawo jazdy w Pile, czy w Poznaniu tylko? Czy w każdym mieście można? Bo w sumie ty nie wiem, no bo w sumie szczerze nie wiem. No World jest w Poznaniu, nie? Na prawo jazdy mogę zdać wszędzie? Czy są jakieś miasta, czy tylko w Poznaniu? Ale też nie mówię o wewnętrznym, ale też państwowym egzaminie.
Nawet możesz pojechać sobie nawet do Zakopanego i zrobić, jak masz takie prawo.
Okej. W innym mieście, że jest łatwiej?
Nie, no łatwiej jest w mieście, w którym się uczyłeś, jeździć autem, bo znasz to miasto.
No. No w sumie to ta. A w każdym mieście jest Word? Dosłownie.
No nie, no tam, gdzie jest Word, możesz zdawać.
W Pile jest, w Poznaniu. Pewnie w większych miastach. Kraków, Wrocław. Czemu tower mój go nie bije? Skoro dostał Q pod towerem. Nie wiem, ciekawa jest ta gra. Ja nie mam pojęcia, jakim cudem ziomek nie miał ogro.
So grievously afflicted.
I guess, no chłop jest lepszy, no. Ej, nie mam pojęcia, jak ja dotrwam te 17 godzin streama do 17:45. Ostatnio dałem radę dowieść ten 24H stream dzisiaj. Nie wiem, czy nie z zawałem albo ze śmiercią.
No ja miałem najlepszą wbitę im na plecy i pomyślicie, że RandomBruce to debil, no zjeb. Nie, tych idiotów się wbiło 2v4 zamiast poczekać, jeszcze pingowałem, że idę. Nie wiem, czemu gram na tym koncie zmęczony, miałem już 123 LP-ki w masterze. Czy Twitch się kończy? Czy ja się kończę? Nie ma żadnych streamerów Lola odpalonych i mam 300 widzów. Kiedyś miałem, 7 lat temu mogłem mieć po 500. Albo Twitch się kończy, albo ja się kończę, albo LOL się kończy. Worldsy są dziś? No ale jeszcze nie ma. Nie ma Nervariena. Mam małego? A ty w ogóle nie masz. E-sport? Ja się nie nadaję na żaden e-sport. Szkoda w ogóle czasu inwestować w e-sport. Tak szczerze. Szkoda siana, szkoda czasu. Nawet streamerzy, którzy osiągnęli w e-sporcie, dużo wolą streamować, zamiast dalej w tym e-sporcie być. Nie mówię o tych, co przeszli na emeryturę, ale no, było wiele przypadków, że streamer wolał streamować, niż profesjonalnie grać. Na przykład, nie wiem, Hikaru Nakamura w szachach. Nie tylko we sporcie, ale też w szachach. Szkoda prądu. No, Hikaru Nakamura jest jednym z najlepszych szachistów na świecie i zrezygnował z takiego profesjonalnego na przykład grania, żeby se na content robić szachowy na tym, na Twitchu, nie? Tam na Kicku teraz. Czy ja kiedykolwiek wbiję Challengera? Nie wiem, raczej nie, nie wiem, jaki jest mój limit w LoLu. Nie wiem, jaki jest mój limit rangi, kiedy gram na 100%, mam 100% dobry mental i 100% tryharduję. Nie mam pojęcia, gdzie jest mój limit. Nie wiem, no kto słucha reggae, ten słucha kolegę, nie? Bez takich! Bez P-wordów. A jestem botem. Aj, słabo zagrałem. Jestem botem. Moje imię RandomBruce, nie umiem w to grać. Jestem tu chujowy, nie umiem grać fiorą, jestem boostowany, jestem słaby. O, taka jest tu prawda, w LoLa grać nie umiem. Beka. Miałem jakieś GMA i myślę, że nim jestem. Prawda jest taka, że nim nie jestem. Jestem nobem, nikim więcej. Całe życie gram w tą gierkę, powinienem mieć 100 razy czala, a nie D1. O, to jest suka prawda. Najgorszy gracz Lola, RandomBruce, cała prawda. Wbijam se na beat i jest git. Najgorsza fiora na Westie to fiora Random Bruce'a. Nie, żartowałem, to jest kurwa mit. <laughs> Co sądzisz o sytuacji w strefie Gazy? Na Gazy to mnie zbiera. Nie wypowiadam się na tematy polityczne, na Twitchu przynajmniej. Na Kicku się wypowiadam. Czy nie streamuję na Kicku? Mało widzów z rana. I też nie pyli się innych gier grać, a za niedługo na Wiedźmina chyba idziemy. Szyszka! Labradorek dla ciebie.
Połóż mi swojego ja na twarzy. Chciałbym się przed tobą obnażyć. Pokaż mi swoje.
To jest AI? To znaczy, czy jakaś parodia? To brzmi jak AI, ale chuj ty. Czy ktoś naprawdę utalentowany piosenkarz nagrywa coś takiego? Ale chyba AI, nie? No wyobraźcie sobie, że nie wiem, zaczyna Eminem śpiewać takie piosenki, że lubi, jak mu wsadzają w dupę, no Cortez to śpiewa? Cortez. Ale to jest... Nie ogarniam Cortez. Ale on takie piosenki po prostu nagrywa? Czy po prostu to jest jego głos AI, czy nagrał parodię? Nie, no to śpiewa normalnie, więc to chyba jest AI jego głosu i tyle, no nie wiem.
I że to kolegi sobie wyobrażałem.
Bo wątpię, że ktoś utalentowany piosenkarz spędzający całe życie na śpiewaniu nie ma <laughs> nic mądrzejszego do śpiewania niż o kutasach. Myślę, że ludzie są bardziej ambitni. Takie rzeczy są w modzie. Co, AI? No tak, tak, no. Chcielibyście, żeby AI mnie zastąpiło w streamowaniu? A przynajmniej by coś robiło. Ja mam brzydkie włosy, takie brudne. Muszę się uczesać.
To za dupę mnie złapali.
<laughs> Jezu, wyglądam jeszcze gorzej.
Dopuściłem się konia walenia. Kocham gejowski blues. Kiedy siadam na kutasie,
<laughs> Chłop dostał slowa, no. Ja no chodź tu ktoś. Worth it. Dużo startowałem, ale jest git. Kurde, no wyszło fajnie, nie? Ale no... Nie, no wyszło fajnie, dużo stankowałem, ale szkoda, że jakiegoś koreańskiego komboska nie zrobiłem. Linia moja też się będzie puszować. Jest dobrze. Albo nie, nie będzie? Rel +1. Ej, bez takich P-wordów. Skip już, to już mam dość. Kurwa no. Dupa kurwa ci. Szmata r***ko anal 69. Nie reportujcie tego streama. Idę na Wiedźmina. Nie chcę już mi się w tego Lola grać. Cały dzień grałem. Czuję się, jakbym poszedł do kasyna, z 10 tysięcy zrobił 100 tysięcy, ale przejebał to dlatego, że grałem dalej, licząc na więcej, plus, a przegrałem, bo byłem zmęczony. Tak się mniej więcej czuję. Lecimy, widzowie, na Wieśka, żeby ostatni raz miał jakiś content na ten swój kanał. No i co, lecimy. Fajny Wiedźmin, no. Fajne questy, dialogi, świat nawet spoko. No ogólnie fajne teksty i questy, spoko giera.
Powiem wam szczerze, nie wiem, jak ją pokonać. Nie, muszę wczytać. Jak się lokowało tą kamerę? No klikam Z i nie lokuje mi na niej. Ja pierdolę. Szmaciura silna jest, no. A to jest średni poziom trudności na tych modach. Remek na najtrudniejszym poziomie ma ponad 2000 desek. Nie ma, żeby tą grę chciało mi się grać tyle desek. Więcej niż w Elden Ringu. Dobra, zapisuję i ona teraz... Najpierw ją walę, ona znika, tak? I później walczę z nią na poważnie, tak? Wolę Wiedźmina na Twitchu streamować. To się wyśpię teraz. Ty, czemu ona się pojawiła? Teraz walczę z nią na serio, czy od zera to się resetuje? Nie mogę sobie odpocząć? Nie kumam czaczy trochę. Czyli muszę spalić ciało, ta?
Igni. Oho, zadziałało.
No ja pierdolę. Jak ja mam ją najebać? Ja gram na średnim poziomie trudności, a ten boss jest prawie tak trudny jak tancerka. Ej, szczerze, z tancerką mi się, na tancerkę mi się łatwiej grało. No nie, dobra, no tancerka była trudna akurat. Nie, nie tancerka, ta, jak ona miała? Malenia. Nie no, nie będę porównywał Płodnicy z Białego Sadu do Maleni.
Oho, zadziałało.
Nie wiem, co to za scam. Hitless, ale co z tego, jak będę ją bił przez 40 minut po hitku i dodżował, jak ona nagle się leczy, używa jakiegoś spela i mi bije po 140 i całe zdrowie leczy. Bez sensu. Kurde, ej, powiem wam, że jak mam zrobić dzisiejszy streamek 24 godziny, dotrwać, to muszę zrobić go po najniższej linii oporu. Typu, nie wiem, TFT plus YouTube, czy coś takiego, bo kurde... No nie wiem, albo się zdrzemnę na tym fotelu na chwilę. No ja bardzo chciałbym wysiedzieć, ale jest naprawdę kryzys. Może się dotlenię? Kiedyś po 30 godzin potrafiłem streamować, no. To zostało 7,5 godziny w sumie. Ej, Ciniu, wiesz co? Daję ci suba, bo jesteś miłym widzem. Napisałeś, nie płacz, mało ci zostało. Dałeś mi tą motywację, stary. Dzięki tobie chyba wytrwam. Trzymaj suba, gościu. <laughs> To tylko 7,5 godziny, niecałe. Masz subika. Czekajcie, bo jest błąd.
Randombruce gifted a tier jedněch sub to cením.
Audi. Ale walka z tym bossem to jest przyjemność porównywalna do, nie wiem, wsadzenia fiuta do blendera i odpalenia na full. <laughs> Nie wiem. Nie próbujcie nigdy. Nie popełnijcie tego błędu, co ja. Jak klikam jak małpa? Dobra, stary, słuchaj, jakbym walczył o życie całej mojej rodziny, teraz tryharduję. Gwarantuję ci to i zobaczysz, że dostanę na piw. Tryhard full focus. Niedźwiedź lecie. Paruj jej ciosy, kontratakuj?
Bransoleta.
Ja nie wiem, jak parować.
Igni.
Ja mam pobindowane tu i tam. Ja sparowałem to, czy to... Ty. No działa ten pary. Dobra, nie mam pojęcia, jak sparować idealnie z kontrą, ale parowanie mi zaczęło wychodzić.
Geralt trafił
Przecież ty nie parujesz, to czemu ona mi obrażeń nie robi? Ja może zmienię se na łatwy, zmieniam se na łatwy. Na nią kładę. Pierdoli mnie, ten mod i tak jest zarzekanie trudny. Ej, powiem tak, nie chcę się do gry zniechęcić. Na łatwy, pójdź. <laughs> Podsumowała mnie ta gra. <laughs> <laughs> Ja ten pies, no. Jezu, a jak jeszcze teraz mi napierdoli? Nie, chwila. Czy ona może mi na rangę pies najebać? Spróbujmy. Ostatni raz będzie miał materiał, jak mi na tym poziomie najebie. Nie no, teraz ją one-shotuję na najłatwiejszym, tak? To było ustawione pod odcinek, po prostu, żeby ludzie mieli szoty, clip farming i tak dalej. Więc teraz jest ta normalna próba. Dali się zbejtować na clip farming, beka z nobów na czacie. Włącz te mody, co masz się męczyć i zniechęcać do gry. Kurde, mam poziom trudności pies! Ja no, laga miałem. FPS-y mi strasznie spadają. Nie udaję. Jest jakiś niższy poziom od łatwego? Nie wypierdam modów. To chyba nie jest gra dla mnie, nie, za trudna jest dla mnie, nawet na najłatwiejszym poziomie trudności. Idę podekspić na czymś innym. Za trudne te mody od Remka. Nawet na łatwym nie mogę ująć bossa. Siedzę w białym sadzie przez Remigiusza. Jakieś gówno mody zainstalowałem. Masochistyczne. Ej, zainstalujcie sami te mody, naprawdę jest trudniej. Nawet na łatwym poziomie trudności ona jest trudna. A ten mod nie jest przypadkiem tak trudny, żebyś musiał użyć wszystkiego, co dostępne, czytać bestiariusz, patrzeć na co dany potwór jest słaby, użyć olej itp. No, olej użyłem na południcę. Dobra, muszę być mężczyzną. Powiem tak, niektórym się to nie spodoba, ale jeśli mam spróbować wytrwać te 2-4H, to muszę iść na TFT. Nie dam rady grać Wiedźmina. Ta gra wymaga myślenia, wysiłku, w szczególności na tych modach nie dam rady grać w tą grę. Wyjebane z kapci. Spróbuję w TFT pograć sobie. Song Request na przykład dać. Zrobię sobie takiego streama w stylu Bartek XN. 12 godzin TFT i chillera. Ja nie mam jakichś górnolotnych kontentu, ale rzadko idę najniższą linią oporu, typu TFT, YouTube i nic nie robienie. No ale jak mam wytrwać te 2-4H, to no niestety jest jak jest. To zawsze idziesz, nie no, jestem streamerem Lola, no. Jakieś tam IRL-ki robię. Ile grałem Wiedźmina? Półtorej godziny? Godzina? <laughs> Ej, może odinstaluję te mody, wiecie?
Te mody od Remigiusza, tak szczerze. Największe gówno TFT? Ej, podejmuję drugą męską decyzję. Ej, szczerze, chyba podejmuję męską kolejną decyzję. Trzeba w końcu być facetem. Pójdę spać i po prostu umówię się na drugi 2-4H, niż robić streama po najniższej linii oporu i grać w TFT 7 godzin, byleby odbębnić. Nie satysfakcjonuje mnie to. Szczerze. Będę tu siedział, nikt tego TFT nawet nie chce oglądać. Po najniższej linii oporu. Mógłbym grać w Lola, ale stracę punkty, będę tracił rangę i będę trollować. Wiedźmina jestem zmęczony i mnie każdy mobek zabija. Wreszcie poleciał despawn. No nie dam rady chyba 2-4 zrobić, to znaczy dałbym radę, ale grając w TFT, a szczerze czuję gdzieś tam głęboko w sercu, że to jest taki content po najniższej linii oporu. Siedzę rozjebany jak żaba i gram w TFT i czekam, aż minie czas. To nie jest fajne bawienie się z widzami i enjoyowanie streama, to jest po prostu egzystencja, tylko że na Twitchu.
Co znaczy, że nie dasz rady zrobić 24 dlu, jak można tak lecie w chuja.
Było się wyspać wcześniej? Szczerze się nie wyspałem. Spałem 6,5 godziny przed tym streamem. Jak tu lubić takiego streamera? No nie ma co lubić streamera, jak streamer skamuje, no.
Nie chce mi się wierzyć, że Renatus Maximus nie wstydzi się ciebie przed starymi dzelu.
Lubię być ruchany, lubię być posuwany, lubię obciągać, lubię łykać spermę.
This is my last dance with Mary Jane.
Dobra, nie podołałem, widzowie. No nie ma co, szkoda prądu. No nie podołałem. Nie dam rady przestreamować tych 24 godzin dzisiaj. Dałem dupy. Daj, nie dam rady zrobić 2-4. No nie dam rady, jestem wyjebany. Powiem tak, no mógłbym te TFT streamować, ale to będę czuł, że to jest najniższa, najniższa linia oporu. Dobra, widzowie, idę spać, przepraszam, że nie dałem rady wystać. No zawiodłem Polaków i całą Polskę. Dobranoc, idę spać. Mógłbym grać w tej TFT 6 godzin, ale czułbym, że to jest najniższa linia oporu. Nie będę zadowolony z takiego streama. Naprawdę. Szczerze wam powiem. No nie będę zadowolony. To jest trochę tak jakbym, nie wiem, odpalił YouTube'a, oglądał Stophama przez 24 godziny i... Ale zajebisty stream zrobiłem, przeżyłem 24 godziny. Bez sensu, no. Bez sensu. Przepraszam. Widzimy się w poniedziałek. Dziękuję za streama. Wymyślimy, jaką karę poniosę za nie wywiązanie się z tego streama w ostateczności. Może po prostu podejmę ten 2-4H live. Dobranoc.
Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka i melanż jest przeginka, tłusta jak salceson. Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka.